Tego meczu i z powodzeniem też może być to jeszcze Krynica, dlatego że układ gry jest taki, że wszystko jest możliwe jeszcze z tej trójki. No, my czekamy na rywala, a co jeszcze mogę powiedzieć? No play-off się rządzi swoimi prawami, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie i na świecie. I nie jesteśmy na straconej pozycji.
Zapraszam Państwa na relację z wczorajszego meczu. Na Torsanie w ramach rozgrywek pierwszej rundy play-off zespół SKH Sanok podejmował drużynę GKS-u Tychy. W piątek Sanoczanie przegrali w Tychach trochę pechowo 1-4, stąd też w meczu niedzielnym musieli sięgnąć po zwycięstwo, jeśli chcieli się jeszcze liczyć w walce o awans do drugiej rundy play-off. To druga minuta spotkania i faul Piotra Zdunka, który w meczu piątkowym w podobny sposób nieprzepisowo zaatakował Krzysztofa Secemskiego. Tam nie było kary i skończyło się wyrównującą bramką dla GKS-u, a tu sędzia pan Leszek Więckowski z Warszawy orzekł karę dla Piotra Zdunka i Sanoczanie dzięki temu grali w przewadze. Już kilkanaście sekund później założyli zamek, nic z tego jednak nie wyszło. Próba kontry w wykonaniu Tyszan powstrzymana przez sanockich defensorów i kolejny atak podopiecznych trenera Wincentego Kawy. Już zamek założony w tercji obronnej GKS-u. Tomasz Demkowicz do Wadima Popowa. Ten oddał potężny strzał na bramkę bronioną przez Mariusza Kieca, a tam we właściwym miejscu znalazł się Adam Fraszko i w trzeciej minucie Sanoczanie po tej właśnie akcji prowadzili z drużyną GKS-u 1-0. Bramka Adama Fraszki, asysty Tomasza Demkowicza i Wadima Popowa. 3 minuty później gospodarze zdobyli się na kolejny skuteczny atak. To właśnie ta akcja. Sanoczanie w natarciu. Tomasz Ryż poradził sobie tutaj z obrońcą. Próbował zagrywać Wojciech Tkacz, ale krążek zabrał mu Andrzej Dołgow. Przedarł się lewym skrzydłem, wyłożył gumę idealnie nadjeżdżającemu Michaiłowi Białobraginowi i ten w sytuacji sam na sam z Kiecą nie zmarnował. Popatrzmy na powtórkę tego całego zdarzenia. Dołgow już zabrał krążek Tkaczowi, objechał tam obrońcę GKS-u, idealnie wyłożony krążek. Michaił Białobragin dołożył swojej. W szóstej minucie było 2-0 dla gospodarzy. Minutę później to Sanoczanie musieli się bronić w osłabieniu po karze mniejszej dla Marcina Ćwikły.
Tyszanie założyli zamek w tercji obronnej gospodarzy, ale tym udało się wywalczyć krążek, jednak nie na długo. Tu próba strzału i potknął się nieszczęśliwie zawodnik GKS-u, a sytuację natychmiast mógł wykorzystać Andrzej Dołgow. Widzieli Państwo jednak sam na sam z bramkarzem Mariuszem Kiecą. Tym razem zwycięsko wyszedł z tej sytuacji golkiper GKS-u Tychy. 14 minuta, znów zamek Tyszan po karze dla Arkadiusza Burnata. Za bramką Tomasza Wawrzkiewicza Piotr Zdunek. Groźnie, strzał i dobra interwencja sanockiego golkipera. To była 14 minuta spotkania. W dalszym ciągu 2-0 dla gospodarzy. Sanoczanie w ogóle w drugiej części tej pierwszej odsłony aż 8 minut musieli grać w osłabieniu. 4 kary nałożone na gospodarzy przez sędziego Leszka Więckowskiego, ale gospodarze powstrzymali te ataki. W 17 minucie zadali kolejne trafienie. Jego autorem Andrzej Dołgow. Nie udało mu się to w 14 minucie, a w 17 po jego indywidualnej akcji było 3-0 dla gospodarzy. Popatrzmy jeszcze raz. Zabrany krążek, tam próba wymuszenia kary na arbitrze. Sędzia nie dopatrzył się jednak faulu Sanoczanina i w 17 minucie było 3-0 dla gospodarzy. Znakomita pierwsza tercja w wykonaniu podopiecznych trenera Wincentego Kawy, choć zaraz po wznowieniu tutaj znakomitej sytuacji znalazł się Marek Tabaka, lewoskrzydłowy trzeciego ataku drużyny GKS-u. Tomasz Wawrzkiewicz wyszedł z tej sytuacji obronną ręką. Pierwsza tercja zakończyła się wysokim prowadzeniem gospodarzy 3-0, a druga rozpoczęła się od ataków zawodników sanockich. To Maciej Radwański za bramką Mariusza Kiecy. Ładnie odwrócił się z tym krążkiem i jeszcze dobitki próbował Marcin Ćwikła. Szkoda, że nic nie wyszło z tej sytuacji. To była 23 minuta, a minutę później znów Sanoczanie byli w ofensywie. Tyszanie Wojciech Tkacz, próba strzału, wybija krążek Adam Fraszko i za moment akcja ofensywna gospodarzy. Właśnie Adam Fraszko, zagranie do Dołgowa, no i sporo szczęścia w tej sytuacji miał Mariusz Kieca. 27 minuta wczorajszego pojedynku, wznowienie w tercji obronnej Tyszan. Krążek jednak wychodzi Za niebieską linię, ale sanoczanie wcale nie zamierzają rezygnować z kolejnego ataku. Znakomicie znalazł się tam Tomasz Demkowicz. Szkoda, że krążek nie został czysto uderzony. Wówczas z pewnością Mariusz Kieca byłby w sporych, sporych opałach. 29. minuta spotkania. Znów sanoczanie mają krążek we własnej tercji. Znakomite zagranie do Marcina Ćwikły. Trochę zamieszania przy bandzie, ale dobrze znalazł się tam Robert Fraszko i znów było groźnie pod bramką Mariusza Kiecy. W dalszym ciągu jednak tylko, tylko 3-0 dla gospodarzy, mimo tych kilku znakomitych sytuacji w wykonaniu Sanoczan. 30. minuta spotkania. Znów okres naporu gospodarzy. Andrzej Dołgow. Uprzedził go Mariusz Kieca, ale tu krążek wywalczony przez Michaiła Biłobragina. Dwójkowa akcja z Tomaszem Ryszem. Ten wymanewrował dwóch obrońców. Próba strzału, pusta bramka. Mariusz Kieca zdezorientowany, stracił nawet na moment kij. Teraz go podnosi. W dalszym ciągu trwa oblężenie bramki GKS-u. Strzał Biłobragina, broni Kieca i Maciej Mermer przy próbie kolejnego strzału pękł mu kij. Szkoda, kolejna niewykorzystana sytuacja gospodarzy. A to najbardziej chyba kontrowersyjna sytuacja w całym spotkaniu. 32. minuta spotkania. Tyszanie przy krążku. Tu Wojciech Tkacz mocno uderzył Tomasza Demkowicza. Sędzia zasygnalizował karę. Tomasz Wawrzkiewicz próbował zjeżdżać z lodu, a tymczasem strzał Michaiła Biłobragina i krążek wpada do siatki. Sędziowie na początku gola uznają, pokazują to wyraźnymi gestami, ale za moment wszyscy trzej zebrali się przy bocznej bandzie. Odbyła się dyskusja, która trwała blisko 3 minuty i arbitrzy ostatecznie tego gola nie uznali. Trudno doszukiwać się argumentacji tłumaczącej tę całą sytuację. Może jedynie fakt, że Tomasz Demkowicz leżał na lodzie i było zagrożone jego zdrowie, no ale też nie było gwizdka sędziego, który przerwałby całą sytuację. Jedynie 2 minuty kary dla Wojciecha Tkacza to jedyny efekt, jaki sanoczanie osiągnęli z tej akcji, a w 35. minucie po tej właśnie sytuacji padła pierwsza bramka dla drużyny GKS-u Tychy. W zamieszaniu podbramkowym nieco szczęśliwie uzyskał ją Mirosław Copija. Szczęśliwie, gdyż krążek strzelony z tyłu odbił się od pleców Tomasza Wawrzkiewicza i wpadł do bramki.
40. minuta spotkania, ostatnie dwie minuty drugiej tercji Sanoczanie grali w przewadze, po karze znów dla Wojciecha Tkacza, ale o dziwo gorąco było pod bramką sanocką. Na szczęście z tej opresji po strzale Dawida Galwasa obronną ręką wyszedł Tomasz Wawrzkiewicz i po dwóch rozegranych tercjach w dniu wczorajszym Sanoczanie prowadzili z GKS-em Tychy 3-1. Początek trzeciej tercji niespecjalny zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, natomiast w 48. minucie groźną akcję przeprowadzili Tyszanie. To właśnie ten moment spotkania. Krążek próbował wybijać Dołgow, nie udało mu się tu i tutaj Tomasz Więckowski bliski, bliski pokonania sanockiego golkipera, ale i tym razem znalazł się Wawrzkiewicz na posterunku. To wciąż 48. minuta spotkania. Sanoczanie przegrali wznowienie we własnej tercji, ale za to wyszła im klasyczna kontra. Maciej Mermer prawym skrzydłem, zagranie w kierunku Marcina Ćwikły, ten przyjął krążek, huknął tuż obok zdezorientowanego Kiecy i w 48. minucie po tej akcji, po tym golu Sanoczanie prowadzili z GKS-em Tychy 4-1. W powtórce cała akcja, podanie znakomite Macieja Mermera i równie przedniej marki strzał Marcina Ćwikły. 4-1. Wydawało się, że losy meczu rozstrzygnięte, zwłaszcza że gospodarze w dalszym ciągu groźnie atakowali. To 50. minuta spotkania. Tomasz Ryż i Michał Białobragin ostro nacierają tam na obrońców tyskich. Wywalczyli krążek. Ryż w znakomitej sytuacji, ale zakręcił kółeczko i Białobragin bliski, bliski pokonania Mariusza Kiecy, ale strzał minimalnie niecelny. W 55. minucie Tyszanie zdecydowali się na ściągnięcie bramkarza z lodu, mimo że nie grali wówczas w przewadze. Mimo wszystko 6 Tyszan na 5 Sanoczan, przewaga jednego gracza w polu i znakomite interwencje Tomasza Wawrzkiewicza wyjaśniły całą sytuację. Ale minutę później na ławkę kar musiał powędrować Wadim Popow. Mariusz Kieca wrócił do bramki, ale Sanoczanie w dalszym ciągu grali w osłabieniu. No i goście zdobyli się na skuteczne sfinalizowanie całej akcji. Gola na 4-2 dla GKS-u zdobył Jarosław Morawiecki. Jeszcze nie było powodów do nerwów, ale minutę później takie powody się znalazły. Wznowienie tercji obronnej gospodarzy po lewej ręce Tomasza Wawrzkiewicza, przegrane przez Sanoczan i kapitalnym strzałem z niebieskiej linii popisał się Marek Cholewa. Tak więc w 58. minucie było już tylko 4-3. A w 59. na ławkę kar powędrował Andrzej Dołgow po tym właśnie zagraniu.
Działo się to dokładnie na półtorej minuty przed regulaminowym zakończeniem spotkania. No i w tej sytuacji te ostatnie półtorej minuty Sanoczanie musieli grać w osłabieniu. Na moment znów Tyszanie ściągnęli bramkarza, grali 6 na 4, było gorąco pod bramką Tomasza Wawrzkiewicza, ale cały mecz Sanoczanom udało się zakończyć szczęśliwie. 4-3 w meczu wczorajszym to dobry rezultat, choć mógłby być oczywiście lepszy. Stan rywalizacji między obydwoma zespołami wynosi więc 1-1. Przypomnę, po piątkowej porażce SKH 1-4, w niedzielę zwycięstwo 4-3, ale już we wtorek kolejny mecz obydwu drużyn. Niezależnie od rezultatu tego spotkania w piątek z pewnością dojdzie do kolejnej czwartej potyczki obydwu.